Po zgłoszeniu nie myśleliśmy o tych takich kategoriach, o, jedziemy tam po to, żeby zdobyć nagrodę.
Czy możemy się Kwiatu Jabłoni spodziewać podczas koncertu w Stanach na Narodowym?
Możemy telefon do przyjaciela?
Moi drodzy, gratulacje. Jak to jest otrzymać i trzymać w ręce bursztynowego słowika? Legendarna nagroda.
To jest trochę jakby się przenieść do snów teraz, na chwilę jakby zasnąć trochę. Nie, jakby to jest bardzo abstrakcyjna sytuacja, ale jesteśmy niesłychanie wdzięczni za te wszystkie głosy i za to wsparcie i za tę nagrodę, bo to jest, no tak jak mówisz, to jest po prostu coś bardzo historycznie ważnego.
Mhm. Kasia?
To jest wielki krok dla ludzkości. Nie, mały krok dla ludzkości, a wielki krok dla Kwiatu Jabłoni.
A wielki dla Kwiatu Jabłoni.
Bardzo dziękujemy, jesteśmy zaszczyceni. I jest to uczucie, które myślę, że jeszcze bardziej zintensyfikuje się jutro rano. Że jak ja się obudzę, to wtedy co się wydarzyło, naprawdę?
Tak, tak. To dopiero skumamy w ogóle, co się stało.
No po prostu wielka radość i niedowierzanie.
Powiedzieli, że jest to coś abstrakcyjnego.
Tak.
Mam zatem rozumieć, że w ogóle nie spodziewaliście się tej nagrody, no bo jednak ogromne macie sukcesy na swoim koncie.
Latami w ogóle nie wpadlibyśmy na pomysł, że możemy brać udział w konkursie. Potem jak nam się jakoś tak ta nasza działalność Kwiatu zaczęła rozwijać, to też nie myśleliśmy specjalnie, że moglibyśmy kiedyś coś takiego wygrać. Nawet w zeszłym roku ja na przykład nie miałem takich myśli, że to jest jakoś tam realne. Dopiero jakby to, że to jest jakoś tam możliwe, zaczęło docierać do nas no teraz, przed paroma miesiącami, ale cały czas, nawet jak po zgłoszeniu, nie myśleliśmy o tych takich kategoriach, o, jedziemy tam po to, żeby zdobyć nagrodę. Nie, po prostu chcieliśmy dobrze się bawić, grać i spotkać się z tymi wszystkimi muzykami, którzy grali z nami, ale o nagrodzie nie myśleliśmy w takich realnych kategoriach.
Mhm, okej. A jak wyglądały pierwsze minuty po zejściu ze sceny? Już ze statuetką.
Super, no w ogóle najbardziej szokujący to był ten moment, kiedy wszyscy patrzyli, trzeba było coś powiedzieć, zupełnie się pogubiłam, zapomniałam, co sobie wymyśliłam, że powiem, tylko tam po części mi się udało.
<laughs>
Wykonanie piosenki już z dużo większym luzem, bez stresu, czułam, że mogę co chcę, a samo zejście to też takie przyjemne, bo tyle osób i tylu znajomych i tyle uśmiechniętych twarzy.
Tak. Tak.
Takie to wszystko jest serdeczne. Takie... Brakuje takich momentów troszeczkę i takich wydarzeń, takich naprawdę pozytywnych, bez żadnego hejtu.
Mhm.
Szczera radość, wakacje, słuchamy muzyki, ludzie lubią różne piosenki, różni wykonawcy śpiewają.
Tak.
To jest fantastyczna i jednoczące wydarzenie.
Mhm. Czyli jednak wychodzicie z założenia, że konkursy muzyczne mają jeszcze znaczenie. No bo wiecie, różne pojawiają się opinie na ten temat w ostatnim czasie. Że to już jednak nie jest to samo, że to już nie jest ta sama waga tych festiwali muzycznych.
Okej. No, zawsze znajdą się ludzie, którzy będą mówili, że to już jest nie to samo i kiedyś to były czasy, a teraz już ich nie ma.
Natomiast wydaje mi się, że znaczy, no my jak najbardziej czujemy wagę tej nagrody i nie tylko w takim dosłownym sensie, tylko po prostu właśnie w takim sensie
Metaforycznym. Mhm.
metaforycznym. Natomiast ja uważam, że nawet w kontekście takiego konkursu ważne jest, żebyśmy nie zapominali, że muzyki słucha się po prostu dla przyjemności, dla przeżywania tego, że każdy artysta ma swój niepowtarzalny charakter, który jest jakby poza konkursem, że po prostu każdy reprezentuje ze sobą coś, co może być dobre dla ludzi i chociaż to jest dla nas ważne, że to wygraliśmy, to jakby to nie znaczy, że my jesteśmy jakoś lepsi od innych wykonawców. Każdy po prostu jest zupełnie niepowtarzalny i wartościowy.
W ostatnim czasie postawiliście na spore zmiany w swoim życiu zawodowym, bo zmieniliście wytwórnię. Teraz wasza kolekcja nagród powiększyła się o bursztynowego słowika. Niebawem wyruszycie w trasę koncertową. Czego możemy się spodziewać w kolejnych tygodniach, miesiącach jeszcze od Kwiatu Jabłoni?
W kolejnych tygodniach premiera naszego kolejnego singla, jeszcze daty może nie podam, ale to już naprawdę lada moment. Do tego wszystkiego trwa sprzedaż biletów na naszą trasę halową. Po raz pierwszy wystąpimy w ogóle w halach Tauron Arena Torwar, więc szykujemy pod tym kątem zupełnie, zupełnie inne show, bardziej wzbogacone o zaplanowane po prostu, o zaplanowane światło, scenografię, ruch, mnóstwo muzyków, nowe aranżacje i to jest coś, na czym się teraz skupiamy i startujemy 4 listopada.
Masa muzyków na scenie.
Bardzo serdecznie zapraszamy, bo chyba będzie fajnie.
No i w październiku premiera naszej trzeciej płyty i właśnie ta trasa będzie promowała trzeci nasz album.
A czy możemy się spodziewać gości na trasie?
Oczywiście, że tak. Na każdym koncercie właściwie.
A czy możemy się Kwiatu Jabłoni spodziewać podczas koncertu w Stanach na Narodowym?
No chyba <laughs> nie.
Nie.
<laughs> Okej. Czy wiecie już, gdzie postawicie tego bursztynowego słowika?
Na razie koncepcja jest taka, że miesiąc stoi u mnie, miesiąc u Kasi. Pojawiał się jeszcze pomysł, żeby trafił ten słowik do naszego domu rodzinnego. Jeszcze jego losy się ważą.
Czyli każdy zostanie równo obdarowany. Mam jeszcze na samym końcu dla was taką zabawę, quiz. Co wiecie o bursztynowym słowiku?
Myślałam, że prezent.
To jest dosłownie, ale wiecie, co to jest taki w sumie też prezent.
O, Matko Boska.
Wydaje mi się, że będziemy się dobrze bawić. Sprawdzimy, czy co wiecie o bursztynowym słowiku. To jest dosłownie kilka pytań. W ubiegłym roku laureatem bursztynowego słowika wybrano A. Michała Szpaka, B.
Mhm.
Dawida Kwiatkowskiego, C. Grzegorza Hyżego.
Michała Szpaka.
Michała Szpaka.
Oczywiście. W 2007 roku polski zespół zdobył zarówno bursztynowego słowika, jak i słowika publiczności. Mowa o Tilaf, formacji w 2007, tak.
W 2007?
Tilaf, formacji Nieżywych Schabów czy zespole Feel?
Phil. Phil.
Zgodni?
Tak, no.
Zespół Feel, tak, tak, oczywiście.
Tak, wiem coś, ale fajnie.
Na przestrzeni lat bursztynowego słowika zdobywali także artyści z zagranicy. Kto nie zdobył nagrody?
Prawda.
Duncan Lawrence, zespół Matafix czy Franz?
Na pewno Matafix zdobył, ja to oglądałam i to ja głosowałam na Matafix.
Mhm. To był 2006 rok.
Tak.
Piosenka Big City Life.
Big City Life, tararara,
Dobra, to co zostało?
Duncan Lawrence i Franz.
No ja bym obstawiał, że Franz nie dostał.
Zgoda?
Tak?
To Franz dostał w 2019.
Właśnie to chciałem powiedzieć.
Duncan Lawrence nie dostał.
Tak, tak, tak.
Ale częściowo jest pół punktu było, prawda?
Pół punktu było, tak, tak.
No bo ja powiedziałam, że Matafix i mam wspomnienie, tak?
Wiedzieliśmy, że Matafix wygrał. <laughs> Oczywiście i głosowałaś.
Czy to jest to plusik.
Oddałaś ważny głos. W 2005 roku bursztynowego słowika otrzymał Andrzej Piaseczny. Słowika publiczności otrzymał Monika Brodka, Doda zespół Virgin, czy Ania Wyszkoni i zespół Łzy?
Tak. Mhm.
W którym roku?
W 2005.
Czy Brodka, czy Doda, czy Wyszkoni?
Mhm.
Możemy telefon do przyjaciela? Nie, nie mamy telefonu.
Ciekawe. A myślę, że Brodka?
Już się bałem, że powiesz, że nie macie przyjaciół.
Myślę, że Brodka to mogła być.
Nie, nie, nie.
O kurczę.
No ja myślę, że Ania Wyszkoni.
Doda. Doda. I to otworzyło jej wrota do trwającej do dziś kariery.
Właśnie.
Tak.
Tuż za Dodą i zespołem Virgin w głosowaniu SMS-owym w tym samym roku, mimo szeroko komentowanej wpadki, uplasowała się na drugim miejscu Gosia Andrzejewicz, Agnieszka Chylińska czy Mandaryna?
Jezus Maria. Ja myślę, że mandaryna.
Mandaryna.
Mandaryna. A znacie Every Night?
Tak.
Znamy.
To jeszcze ostatnie pytanie, to jest pytanie otwarte. Laureatami Bursztynowego Słowika w 2023 roku wybrano
Korzeń gruszy.
Przepraszam, już muszę iść, dobrze? Bo ja nie...
<laughs> Kwiat Jabłoni. Oczywiście, dziękuję bardzo. Jeszcze raz gratulacje. Dzięki, dzięki.
Radio ESKA.